Floor tom po której stronie?
Po lewej.
Floor tom po lewej, hi-hat po prawo, tak. Ale jak wywalisz jakiś kabel, to cię osobiście zamorduję.
Spokojnie, spokojnie.
No to hello. Sobota, rańsko. Co prawda ja przyszedłem trochę później. Maciek jest o 7:30, ja aktualnie przyszedłem tu tak jest chyba 10:30, coś w tym stylu. No ale tak, zaczęliśmy już próby konkursowe. Do godziny 12 musimy się z nimi wyrobić, bo potem rozpoczynamy koncert konkursowy. No i będziemy tak ciągnąć. Szefuncio już grubo w papierach.
Instrument key?
Instrumenty klawiszowe.
Okej.
A ty jak tam wyspany?
6 godzin spałem. Ja elegancko.
Kurde. Pięknie. Idzie szef.
Powiedział się?
Co to jest ten Co to jest?
Boran.
Co to jest?
No nie wiem, ale jego mikrofon jest. Instrument jakiś perkusyjny. Chyba to.
A.
To Micha, no.
Ale mikrofon.
Tak.
Mały tour po naszym backstage'u. Tutaj mamy stację wszystkich mikrofonów bezprzewodowych oraz IM-ów. To są TSM 900 przeznaczone pod konferencjerów. Pod spodem pracujemy na Shurach ULX. Wszystkie mają zapięte kapsuły Beta 58A. Z wyjątkiem siódemki i ósemki, które w niektórych wariantach zostają zamienione na KSM 9. Też ULX-owe mikrofony konferencjerskie. Tu mamy sobie ridery i tutaj wyświetla nam się obsuwa, czyli tak zwana rozpiska czasowa, co, jak, gdzie, kiedy się wydarza. Na podejście mamy sobie przygotowane już w większości mikrofony. Tutaj są kabelki w ilości wszelakiej. XLR-y krótkie, dłuższe, jacki. Stacje ładowania, oczywiście do mikrofonów. No i cały pakiecik mikrofonów. Owidy CC100, ATM 350, jakieś SM 57, E609, takie rzeczy, które są potrzebne. Tu mamy jeszcze walizki z mikrofonami AKG. C414, C214, C451, SM81. No i oczywiście kolejny syf, czyli główki do mikrofonów, słuchawki jakieś nam potrzebne, gafer, fluo, opisówka, szara taśma, baterie. A tam siedzą realizatory różnorakie. Dzisiaj Tomek Ferliński, prawdopodobnie później Kluszczu przyjdzie i coś zrealizuje. A tam idzie nasza stage managerka. Pójdziemy sobie zobaczyć, co tam u Nagło. Dzień dobry, nagłośnienie. No to życzcie nam szczęścia, bo startujemy właśnie z konkursami.
O ja... Nie, dobra, idź teraz ustaw perkę.
Mogę jeszcze na kankanie wejść na scenę. Dobra, okej, to włażę.
Jak chcesz ustawioną perkusję? Tom, floor tom po której stronie?
Po lewej.
Floor tom po lewej, hi-hat po prawo.
Tak, dokładnie. I werbel tak samo.
Dobra, to już ci przestawię. Perka jest przestawiona na drugą stronę.
No.
Jest gotowa na nich.
No, będziemy musieli.
Nie wiem, co to jest za rider.
Akordeon jest drugi i chcę kostkę. Kosteczkę.
Jak drugi?
Obok basu siedzi.
No tak, tak siedział.
No. Tylko on nie jest narysowany.
Dobra, ja się nagrywam ten, co ty bierzesz?
No to ja biorę... Kurwa, no akordeon wezmę.
No to ja bas wezmę w takim razie z czwórką.
A tobie zostały skrzypce.
10 lat.
Skrzypce i to.
Dobra.
I Olek trzeci. Ja wezmę Uelik to.
A, weźmiesz? Okej.
Jestem bardzo zmęczonym człowiekiem, ale generalnie jestem bardzo chodzącym człowiekiem. Wczoraj wieczorem myślałem, że już nie będę czuł nóg.
Przenosiłeś, zaopatrywałeś technikę w jedzenie, za to należy ci się dozgonna wdzięczność.
Dokładnie tak. Jedzenie, ciepłe napoje i to, żeby byli zadowolonymi ludźmi, chociaż trochę.
Jak to jest być realizatorem na Yapie?
Wspaniale. Dużo odpoczynku. Można się przespać chwilkę pod fochem. Można robić bardzo głośne koncerty. Fantastycznie. Polecam spróbować, naprawdę. Polecam kontakt z fochem.
Jak tam wielki konferencjerze?
Wspaniale, jest wspaniała obsługa techniczna. Powiedzcie mi, ile będziecie obstawiać ten zespół, ten co będzie wchodził, Kapitan Thorn?
Znaczy Kapitan Thorn...
14 sekund.
Naprawdę? Są super.
Nie, no co?
Nie, w sensie nie
A, dobrze, okej.
Standardowo, nie?
będzie aż tak źle, Game Over będzie gorsze, bo on nie miał próby, nie?
Dobrze.
Idzie.
Jest. Najpierw chcę zebrać, kto jest dzisiaj i kto będzie, żeby spisać was wszystkich. No, czyli już widzieliście menu.
Tak.
Tak.
Bo ja jeszcze nie widziałam na przykład.
Jest sznycel drobiowy albo makaron z zielonym pesto.
Okej.
Co tam?
Wizja uratowana.
A co się rozwaliło?
Zebra była na programie.
A.
Mam do ciebie sprawę.
Makaron.
Jak tam, Andrzeju?
Dobrze, byłem bardzo zestresowany robiąc repo. Dalej jestem trochę, ale zrobiłem dwie sondy, więc chyba będzie okej. I teraz chodzę po scenę, czyli spełniam swoje marzenie.
No i super. No to chodź. Słuchaj, jak coś popsuję, mam to na kamerze. A ja myślałem, że ty na scenę chcesz się załadować, a nie pod. Ale jak wywalisz jakiś kabel, to cię osobiście zamorduję.
Spokojnie, spokojnie. O, tak.
Tak dobrze? Czy jeszcze niżej?
Do Brukseli.
Dobra.
Tak, tutaj pan macha dla Oli.
Regroup przy riderze.
Chcecie polecieć do Włoch, do Bergamo. Strasznie dużo osób ostatnio tam lata. Mam wrażenie, że to się robi.
Wczoraj, jak już przeszliśmy chrzest bojowy, to następny.
Ja Tutaj. Owid już jest przygotowany.
Dobra, czyli klawisz jest zapięty, to ja mogę się zająć tym perkusistą. Dobra.
Za przerwie przeglądam, bo jak słyszeliście, repertuar bardzo krótki. Teraz się przygotowuje projekt Fraktala z Głogowa, to blisko, to w tej stronie, myślę, w Zawiesi.
Po przekowie.
Nie? Dobrze, tam Bruksela, a tutaj Głogów.
Dolny Śląsk!
Aha. Głowna, dobrze, okej. Tutaj.
Idziemy sobie na pół. Jak tam, Zosia Starosta? Jak tam, Dominik Kluszczyński? O Jezu, ale już widziałem, że straciłaś okulary przeciwsłoneczne.
Tak. Już odzyskałam siłę i wzrok.
Odzyskałaś. No i jak ci się Perlin realizował konkursy?
Czekaj.
<laughs>
Były wzloty i upadki, ale wyszło dobrze.
To jest piękne. Absolutnie uwielbiam to.
Nazywam się Ryszard i słucham mainstreamu od 7 lat.
Co tam, panie Teodorze? Jak tam wrażenia z dzisiaj?
No, prawie wszystko zadziałało. Poza tym, że zapomnieliśmy włączyć nagrywanie, ponieważ jeden kanał z przetwornika Dante Analog, który jest w Żaku, ma chyba coś zepsute, znaczy na pewno ma coś zepsute.
A, no to świetnie. No.
Prawdopodobnie jeden z przewodów wyjścia symetrycznego zwarty do masy, ponieważ daje sygnał o 6 dB ciszej niż drugi. I to naprawiliśmy.
No dobra, po koncertach konkursowych relatywnie sprawnie, poza tym, że mieliśmy jeden zespół dodatkowy do zagrania bez próby, więc trzeba się było całkiem szybko z tym uwinąć, ale dał radę. Nie było większych problemów, prawdę mówiąc. Tutaj przynajmniej jeśli o front chodzi, to jedna wymiana kabla. Powiedzmy, że jak na takie szybkie przepinki to nie było tragedii. Zrobiliśmy klar na scenie i tak i wymieniliśmy baterię w bezprzewodach. I teraz sytuacja jest taka, że tak naprawdę powinniśmy zaraz zacząć próbę, ale z powodu nieprzewidzianych okoliczności zrobiła nam się dziura, więc robimy przerwę. Więc idziemy jeść.